Merhaba, hoş geldiniz. Jestem Gaba, witam Was na moim kanale Turecki z Seticio w kolejnym vlogu, w którym będę odpowiadać na Wasze pytanie z Instagrama i w którym opowiem Wam o konkretnym słówku. W dzisiejszym vlogu będzie to słówko zaten. Co ono oznacza, jak się je stosuje? O tym właśnie w dzisiejszym vlogu. Po pierwsze, to słówko najczęściej tłumaczy się jako i tak, tak czy siak, tak czy owak, przecież, bo przecież. Używamy go generalnie, żeby połączyć ze sobą, jakby wyjaśnić przyczyny czegoś, co robimy lub czegoś, czego nie robimy, właśnie używając tego słówka zaten. Słówko zaten czasami jest kwalifikowane jako spójnik, ale tureckie spójniki są takie specyficzne, jest ich wbrew pozorom w sumie niewiele. Jest za to wiele takich słówek, które można uznać jako takie słowa poza zdaniem, takie dodatkowe, takie dorzucone. Nazwijmy, że to do worka z nazwą spójniki często się wrzuca takie słówka, między innymi jak zaten. Więc na przykład bana bunu niye anlatıyorsun? Ben bunu zaten biliyordum. Po co mi o tym opowiadasz? Przecież ja to i tak już wiedziałam. Czyli właśnie i tak już wiedziałam. Arabamı kontrol etmeye gerek yok. Zaten dün tamir ettirdim. Nie ma potrzeby, nie muszę sprawdzać, kontrolować mojego samochodu, bo dopiero co go wczoraj naprawiłam.
Ben zaten buradan çıktıktan sonra gidip o senaristlerle de toplantı yapacağım.
Ne yapıyorsun ya? Sakat falan değilim ben.
Ya zaten bu doğuştan sakat. Şuna bakar mısın? Doğuştan sakat zaten.
Jak widzicie, słówko zaten może być zarówno w środku zdania, jak i na końcu zdania. W zasadzie może być w dowolnym miejscu, może być również na początku zdania, jeżeli nie mówimy całego pełnego zdania, tylko to jest jakaś odpowiedź na jakieś pytanie. Sana yemek yapayım mı? Na przykład. Czy zrobić Ci coś do jedzenia? Yok, sağ ol, ben zaten yedim. Yok, zaten yedim. Nie, dziękuję, ja i tak już jadłam, bo przecież już jadłam. Więc nie ma potrzeby nawet, jeżeli to jest odpowiedź na pytanie, to nie trzeba już jakiejś konkretnej, jakiegoś poprzedniego członu, jakiegoś wyjaśnienia, po prostu możemy zaten coś tam, coś tam powiedzieć i już jest to wyjaśnienie, dlaczego czegoś nie chcemy, nie robimy, robimy i tak dalej, i tak dalej. Albo ben bu elbiseyi alacağım. Zaten kırmızıyı seviyorum. Kırmızıyı zaten seviyorum.
Kırmızıyı seviyorum zaten. Jak widzicie, może być to zaten w różnych miejscach. Ale wracając do pytania z Instagrama, do pytania, które zadaliście, znaczy, które konkretnie zadała Dominika i Dominikę serdecznie pozdrawiam, bo ona zadaje dużo takich ciekawych pytań językowych, które są super tematami do właśnie takich vlogów jak ten. Dominika pytała, kiedy słówko zaten jest używane jako poza tym. I tutaj muszę powiedzieć, że generalnie słówko zaten nie jest używane jako poza tym, bo poza tym sugeruje, że mówimy o czymś innym niż jakby poprzednia część zdania, czyli coś tam się działo, a poza tym dzieje się coś innego. Natomiast słówko zaten raczej łączy, raczej jakby wyjaśnia przyczynę czegoś, co się działo, czy dzieje się, czy będzie się działo, jakby w poprzedniej, nazwijmy to, części wypowiedzi. Więc nie za bardzo takie znaczenie poza tym tutaj pasuje, chyba że bardzo, bardzo specyficznie chcemy coś przetłumaczyć i pasuje nam to do jakiegoś takiego szerszego kontekstu, w sensie jakiś tekst literacki mamy taki, że nam to pasuje, ale zasadniczo nie używa się tego słowa jako poza tym. Więc jeżeli macie przykłady takich zdań, bo być może wynika to z tego, że zdanie jest przetłumaczone z innego języka i słówko w języku angielskim, dajmy na to, może być przetłumaczone jako poza tym i stąd to wynika. Ja nie spytałam Dominiki, o co jej konkretnie chodzi. Stwierdziłam, że po prostu opowiem Wam o tym, jak używać, co to jest za słówko to zaten i jak go użyć. Natomiast być może po prostu wynika to z jakiegoś takiego niejednoznacznego tłumaczenia z języka obcego. Jeżeli macie przykłady takich zdań, w których uważacie, wydaje Wam się, albo rzeczywiście zaten może być przetłumaczone jako poza tym, to koniecznie napiszcie w komentarzach, bardzo jestem ciekawa, czy znacie tego typu wyrazy w takim właśnie użyciu, w takim kontekście, bo ja szukałam, szukałam, naradzałam się nawet z mężem, czy jemu przychodzi do głowy takie zastosowanie, bo to by było wtedy w takim trochę znaczeniu jak bunun dışında, onun dışında, ale nie bardzo, to jest bununla ilgili olarak, buna ilişkin, bardziej w takim kontekście możemy użyć zaten.
Można też jakby wyrazem bliskoznacznym do zaten w tym przypadku będzie nasılsa, nasılsa na przykład. Takie wyrażenia mogą zastąpić zaten w większości zdań. Natomiast poza tym nie bardzo tutaj pasuje do kontekstu. I tym chciałabym zakończyć tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do oglądania lekcji i innych filmików, do subskrybowania, do włączenia powiadomień i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Görüşürüz!